Wiem, że ani ja, ani to dziecko nie zmusi Cię do małżeństwa ze mną. Jesteśmy dorośli i wiedzieliśmy, co robimy. Ale Twoje sumienie nie da Ci spokoju. Jesteś człowiekiem honoru. I na pewno zaskoczyło Cię to, co powiedziałam. Urodzę Twoje dziecko i nic tego nie zmieni. Jeśli to prawda, nie wiem jeszcze co zrobię. Zapewniam cię, że nie zostawię go bez opieki. Dam mu moje nazwisko i uznam za mojego potomka. Rodziny Lugo i Montenegrów w końcu się połączyły. Gdyby Atilio odżył, padłby z wrażenia. To maleństwo odziedziczę cały mój majątek. Muszę to wszystko przemyśleć. Nie śpieszy mi się. Później porozmawiamy. Będę czekać. Wpadnie w moje ramiona. Estoy que en mis I to dzięki tobie.